Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale po krótkiej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z, rece- z recenzją odzieży wojskowej. Mianowicie jest to bluza, mm, zakupio-, wojsk-, bluza z munduru polowego, zakupiona w demobilu w stanie magazynowym nowym, to znaczy nieużywana, ale w stanie magazynowym. Jest to bluza w kamuflażu M dziewięćdziesiąt dwa Woodland. Jest to bluza z munduru włoskiej armii. No i troszeczkę Wam o tej bluzie opowiem. Cały mundur w kamuflażu M dziewięćdziesiąt dwa, czyli włoski Woodland, można kupić no, w stanie nieużywanym za niecałe sto złotych na różnych aukcjach, w demobilach internetowych. No, myślę, że jest to po prostu dobra, budżetowa opcja, na przykład no, dla ludzi, którzy potrzebują odzieży w kamuflażu do różnych zastosowań, do lasu, czy też powiedzmy na ryby, do bushcraftu, survivalu, jak również do, no, do, do stylizacji codziennych. Wiadomo, że ten na przykład bl-, kamuflaż Woodland ładnie wygląda w takich sy-, y, stylizacjach casualowo-militarnych, na przykład bardzo fajnie pasuje do niebieskich jeansów. Cały mundur na różnych aukcjach w internecie. Te mundury występują w różnych cenach, czasami są używane, czasami są nieużywane. No myślę, że taka cena do stu złotych to jest dobra cena za ten mundur. Przejdę wam, przejdę teraz może do opisu, opiszę poszczególne elementy. Ja sobie z tego munduru zostawiłem tylko bluzę, jako że spodnie no nie przypadły mi do gustu z kilku powodów, mianowicie nie ma w nich kieszeni bocznych, yy, przy pasie, przednich kieszeni bocznych, jak również no, na dole znajduje się taka gumka, która jest mocno ściągnięta. Ja te gumki wyprułem, no ale jakoś tak te spodnie średnio mi przypadły do gustu, natomiast no, bluza jest bardzo fajna. Yy, na jednej z aukcji internetowych wyczytałem, że skład materiałowy tej bluzy to jest sześćdziesiąt pięć procent poliestru i trzydzieści pięć procent bawełny. To znaczy, no jest to info niepotwierdzone, gdyż tutaj metka mi się trochę sprała. No nie za bardzo widzę. Także nie mogę tego sprawdzić, no ale powiedzmy, że jest to mieszanka poliestru i bawełny z dominacją poliestru. Bluza została wyposażona w kołnierz.
na którego końcach znajdują się wszyte takie dwie białe gwiazdki. No bardzo ładnie to wygląda. Bluza posiada również szlufkę na wieszak, można ją powiesić na haku. Tutaj przód jest zamykany na guziki. Tych guzików tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć guzików. Guziki są dobre wszyte, no nie trzeba ich drugi raz przeszywać, aczkolwiek można. Tutaj się znajduje taka szlufka z przodu, nie wiem za bardzo do czego ona służy. Znajdują się panele velcro, jeden wąski, długi pasek velcro, no, na, na, na naszywkę z imieniem, na identyfikator. Drugi taki bardziej, taki nieco szerszy, prostokątny panel velcro tutaj na środku, na klatce piersiowej. Na rękawie tutaj z jednej strony znajduje się kieszeń zamykana na rzep. No tutaj są takie szlufki w niej, trzy takie głębokie przegrody, więc można tu powiedzmy jakieś podłużne rzeczy, na przykład długopisy do niej schować. Z drugiej strony mamy taką troszkę mniejszą kieszeń, która jest no dosyć, dosyć szeroka z drugiej strony. Również się tutaj znajduje na lewym rękawie panel velcro. No tutaj była taka naszywka z flagą Włoch i napisem Italy. No mi ona gdzieś niestety zaginęła w akcji. W bluzie od wewnętrznej strony znajdują się wszyte, wszyte dwie kieszenie zamykane na patkę, na rzep. No także na przykład możemy tutaj wsadzić jakiś, nie wiem, powiedzmy portfel, dokumenty. Ona się, te kieszenie bliźniacze znajdują się z jednej i z drugiej strony. No kamuflaż jest nadrukowany tylko na jednej stronie materiału. Od spodu mamy taką, wewnętrzna strona ma taki kolor jednolicie oliwkowy. Jeżeli chodzi o tył naszej bluzy, no to mamy tutaj takie szwy. Na wysokości łopatek jest jeden szew i drugi pionowy, który biegnie przez środek bluzy. Jeżeli chodzi o rękawy, na łokciach mamy wzmocnienie, dodatkowa warstwa materiału jest naszyta. Rękawy są zapinane na dwa guziki. Możemy ustawić zapięcie na szeroko i na wąsko. No takim minusem tej bluzy, znaczy minusem yy, czysto wizualnym jest to, że tutaj się znajduje taka, jakby to powiedzieć, zakładka na rękawie, no która, która tak troszkę odstaje. No, czy wiadomo, że ma to praktyczne zastosowanie, no aczkolwiek wizualnie mm, Wy-, wizualnie wygląda to średnio, aczkolwiek no to ten odstający materiał można trochę schować w rękaw. Reasumując, bluza M dziewięćdziesiąt dwa Woodland, yy, z włoskiego zdemi-, zdemobilizowanego munduru no, jest ciekawą budżetową opcją, mm, jeżeli chodzi o odzież, o specyfice, o specyfikacji militarnej. Jeżeli szukacie czegoś budżetowego, no to myślę, że, że jest to dobra opcja. Tak jak wspomniałem, cały mundur można kupić w granicach stu złotych, no w stanie magazynowym, nieużywanym. No, gdybyście mieli aukcję, na której się znajduje, powiedzmy sobie, sama bluza, no to ta, ta, tak myślę, że górna cena, którą warto za nią zapłacić. E, oczywiście, jeżeli jest to bluza nieużywana, no to tak powiedzmy sześćdziesiąt złotych. Myślę, że drożej po prostu już nie warto kupować, no gdyż na rynku, na rynku znajduje się w, w demobilach, e, dużo, dużo tań-, tańsz-, tańszej konkurencji. E, warto sprawdzić, e, warto, żeby sprzedawca w internecie również podał Wam wymiary w centymetrach, żebyście no, mogli wa-, tą, tę odzież dopasować, e, do Waszej sylwetki. Przeważnie są podane wymiary, e, długość, e, całkowita, obwód w klatce piersiowej, no czy powiedzmy długość rękawa od pachy. Także no, na te rzeczy musicie zwrócić uwagę. E, dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli macie ochotę, zostawcie subskrypcję na moim kanale. E, teraz pojawi się w nieodległym czasie kilka innych recenzji o cie-, odzieży o charakterze taktycznym, e, czy, czy wojskowym. Dziękuję, cześć.